Stanisław Kostka Potocki należy do tej generacji, a nawet jest wybitnym przedstawicielem całej generacji, o której można powiedzieć, że żyła w ciekawych czasach, co niektórzy uważają za dopust Boży, a niektórzy za przywilej. Swoje dorosłe życie spędził w dwóch co najmniej epokach. Pierwszą było oświecenie, próby reform, dramatyczny koniec państwa polskiego, a drugą, już tą XIX-wieczną, pierwszą ćwiercią XIX wieku, były aktywność polityczna Potockiego w czasach Księstwa Warszawskiego i Królestwa Kongresowego. Ta faza XVIII-wieczna w życiu Potockiego jest bardzo ważna, bo on jednocześnie jest politykiem, jest pisarzem, jest wolnomularzem, jest człowiekiem zaangażowanym w reformowanie państwa polskiego i jednym z współautorów Konstytucji 3 Maja. Jest senatorem i Księstwa Warszawskiego, i Królestwa Kongresowego. Potocki to człowiek znakomicie wykształcony, absolwent Collegium Nobilium, jednej z najważniejszych instytucji edukacyjnych polskiego oświecenia, a zarazem człowiek wielu pasji. Czas wykorzystuje bardzo na podróże zagraniczne, do których jest bardzo przygotowany. Te podróże mnie szczególnie interesują z tego względu, że Potocki i jego koledzy, tacy jak Moszyński, Niemcewicz czy Staszic, wykazują ogromne kompetencje w tych podróżach zagranicznych. Pokazuje to mianowicie, jak wiele zmieniło się w polskim systemie edukacyjnym i w polskiej kulturze w stosunku do wieków poprzednich. Potocki jest przygotowany do tego, co robi i może aktywnie włączyć się w działania dotyczące zdobywania, kupowania zabytków, dzieł sztuki, czy też w wykopaliska archeologiczne, w których aktywnie uczestniczy na równych prawach ze swoimi kolegami z innych krajów Europy. Wierzył w to, że reformy wszelkiego typu, umocnienie państwa, umocnienie społeczeństwa jest uzależnione od reform edukacyjnych. Był jednym z ojców założycieli, czy też ojców chrzestnych Uniwersytetu Warszawskiego, bo są podstawy, żeby sądzić, iż to on jako pierwszy rozmawiał na ten temat z carem Aleksandrem i uzyskał jego wstępną zgodę jeszcze w roku 1815.
Ideą fix Stanisława Kostki Potockiego było stworzenie instytucji kształcącej ludzi sztuki, tak jak on był człowiekiem sztuki, właściwie przez całe życie. Przede wszystkim Artystów, malarzy, rzeźbiarzy i jedni z najwybitniejszych rzeźbiarzy polskich tej epoki mieli zaszczyt po latach rzeźbić pomnik Stanisława Kostki Potockiego w jego mauzoleum. Jakub Tatarkiewicz, Konstanty Hegel, wykonawcy tego pomnika w Wilanowie, to jednocześnie jedni z pierwszych absolwentów Uniwersytetu Warszawskiego i właśnie oddziału Sztuk Pięknych. Oddział Sztuk Pięknych kształcił wiele specjalności, także praktyków, architektów, mierniczych. Można powiedzieć, że stanowi zalążek kilku wydziałów współczesnego Uniwersytetu, Uniwersytetu Warszawskiego, ale także innych uczelni, takich jak Akademia Sztuk Pięknych czy Politechnika Warszawska. Wszystkie one mogłyby właściwie widzieć w Oddziale Sztuk Pięknych swojego protoplastę.
200. rocznica śmierci Stanisława Kostki Potockiego, polityka, ministra Komisji Wyznań i Oświecenia Publicznego, kolekcjonera, teoretyka sztuki i pisarza, jest znakomitą okazją do przypomnienia jego wielkich zasług dla kultury polskiej, a także dla naszej Alma Mater.